Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku monety jednozłotowe z XIX wieku. Dzisiaj każdy z nas ma w portfelach monety jednozłotowe, które wyglądają jak ta moneta. Natomiast jak te monety wyglądały 200 lat temu, zobaczycie Państwo w tym odcinku. Zebrałem dla Was chronologicznie kilka typów tych monet z XIX wieku. Nie posiadam tylko jednego typu monety, ale natomiast jestem w stanie Państwu opowiedzieć i być może kogoś zainteresować zbieraniem tych monet z XIX wieku, bo jest to moim zdaniem o wiele lepszy temat do zbierania niż monety drugiej RP lub monety z czasów PRL-u. Tuż zaczynamy nasz przegląd z monety dwuzłotowej Księstwa Warszawskiego. Jest to moneta, która już pierwsza faktycznie złotowa moneta, która wybita po rozbiorach Polski, po trzecim rozbiorze Polski. I jest to moneta tak zwana Księstwa Warszawskiego. Pod panowaniem Fryderyka Augusta, króla Polski i księcia warszawskiego. W centralnej części widzimy portret tego władcy, niezbyt dobrze zachowany. Niestety monety jednozłotowej ja nie posiadam, natomiast jest to moneta dwuzłotowa. Natomiast rewers nadaje się dla celów tego filmu, żeby Państwu pokazać, jak ta moneta wyglądała złotowa i dwuzłotowa. Zawsze te monety wyglądały jednakowo, tylko że tutaj mamy 1/3 talara, czyli to moneta dwuzłotowa, a 1/6 talara, ciut mniejsza moneta, to była moneta jednozłotowa. Tutaj mamy tarczę dwupolową, sasko-polską, czyli po lewej stronie saski herb, po prawej stronie orzeł polski. U góry widzimy koronę. Korona dzieli datę 1813, czyli rok 1813. Dwie gałązki po bokach od tarczy herbowej, inicjale Münzmeistra i B, i jeszcze niżej oznaczenie nominału 1/3 talara, czyli 2 złote polskich. Tak ta moneta wyglądała. Rant monety jest ozdobny. Tak wygląda rant takich monet. Przypominam, jest to moneta dwuzłotowa, bo jednozłotowej nie posiadam. I ta moneta z Księstwa Warszawskiego wybijano w latach 1810-1814. Z kolei zaczynając od roku 1816 Bodajże po 1818 wybijano monety jednozłotowe takiego typu. To już mamy monetę Królestwa Polskiego. I co ciekawe, to monety Aleksandra I, cesarza samodzierżca wszechrosyjskiego, króla polskiego. Czyli car rosyjski był jednocześnie i królem Polski, nosił tytuł króla polskiego. Co ciekawe, on podawał swój wizerunek na monetach, chętnie podawał wizerunek na monetach. Natomiast jego następca Mikołaj I nie chciał, żeby jego wizerunek był na monetach polskich. Zaraz my też zobaczymy te monety. Tuż na awersie, jak widzicie, portret tego władcy Aleksandra I i napis tytularny w otoku. Rant monety taki ząbkowany skośnie. Tak. I na rewersie widzimy dwugłowy orzeł Imperium Rosyjskiego, w centralnej części orzeł Polski, Królestwa Polskiego i u góry widzimy oznaczenie monety 1 złoty polski, podzielona data dużą koroną Imperium Rosyjskiego. Po prawej stronie 18, po prawej też 18, czyli rok 1818. Tutaj nad tym orłem polskim widzimy koronę Królestwa Polskiego i po bokach ogonu orła widzimy inicjale Mincmajstra i B, Jakub Benik, z tego co pamiętam. W szponach orła widzimy miecz, berlo i dzierżawa, jakby symbole panowania Imperium Rosyjskiego. I u dołu widzimy jakby oznaczenie próby, z jakiej wybito monetę. 86 i dalej 86,125 z grzywny czystej kolońskiej. Taka próba srebra była na monetach jednozłotowych. Bardzo te monety piękne moim zdaniem i ta moneta jedna z lepszych moich monet jednozłotowych z XIX wieku, które posiadam w swoich zbiorach. Pokażę zaraz z tej samej serii monety dwuzłotowe.
Tak te monety mniej więcej wyglądają, często wytarte w tej centralnej części, dlatego że obrzeże, rant tych monet nie miał podniesionego obrzeża. I dzięki temu te monety podczas obiegu często tak w ten sposób naturalnie wycierzały się i dlatego wytarte często do nas trafiają. Bardzo trudno znaleźć monetę z dobrym reliefem, żeby chociażby ten ucho cara było widać normalnie. Też stylistycznie tak samo, tylko że ta moneta jest ciut większa i u góry widzimy nominał już 2 złote polskich. I tutaj 43 i 43, chyba 125 z grzywny czystej kolońskiej. Próba srebra. Bardzo ładna i estetyczna moneta moim zdaniem z XIX wieku. Kolejne monety, które wybijano w danym okresie, to były złotówki tego typu, już z podniesionym obrzeżem i dzięki temu do dzisiaj przetrwało trochę więcej szczegółów na tych monetach jednozłotowych z tego okresu. To też dość trudna taka pozycja do zdobycia, ale jednocześnie niedrogo kosztuje w porównaniu do monety II Rzeczypospolitej. Te monety moim zdaniem o wiele rzadsze niż monety drugiej RP, natomiast ceny na te monety póki co jeszcze niższe niż na monety drugiej RP. Dlatego moim zdaniem, że warto takie monety też zbierać. Stylistycznie tak samo jak poprzednia złotówka, 1 złoty polski, 1825 rok, dwugłowy orzeł w centralnej części orzeł polski, ten sam Mintmeister i próba srebra 86 i 86 120 na 125 z grzywny czystej kolońskiej. Rant monety już mamy taki ząbkowany, normalnie ząbkowany. I tutaj też sam napis tytularny: Aleksander I, cesarz, samodzierżec wszechrosyjski, król polski i portret tego władcy. Tak, kolejna moneta z tej serii to moneta dwuzłotowa. 1821 rok.
Też tak jakby słabo zachowane na trójeczkę, ale jest czytelna. Na razie trzymam w zbiorach, póki nie trafiła do mnie w lepszym stanie zachowania. To te monety ja zbierałem jeszcze w młodych latach, nie? I dlatego stan zachowania ich niepowalający. Dopiero teraz mogę Państwu pokazać te zbiory. Z kolei po monecie tego typu już pojawia się ciut inna moneta, gdzie pisze jeden złopol, czyli jeden złoty polski w otoczeniu takiego wieńca. I tutaj też na awersie wizerunek cara i króla Polski, Mikołaja I bodajże, tak. Tej monety ja niestety nie posiadam. Natomiast już po porażce powstania listopadowego pojawia się w Polsce już nowy typ monet jednozłotowych i to monety dwunominalowe, czyli monety jednocześnie z rosyjskim nominałem i z nominałem polskim. Różnie nazywane w różnych literaturach. I wybijano te monety z 868 próby srebra, 3,11 grama, średnica monety 11,8 mm. Rant monety, jak widzicie, skośnie wklęsło ząbkowany. Wprowadzona do obiegu ukazem carskim ta moneta 15 października 1832 roku i łączny nakład monet wybijano te monety w Petersburgu oraz w Warszawie. Łączny nakład monet petersburskiego typu, takie jak tutaj trzymam z orłem tego typu, 6 393 548 sztuk. To monet petersburskich. Natomiast monety warszawskie wybito około 17 milionów. I zaraz powiem o tej monecie ciut więcej. Ten typ monety został wybity jako pierwszy pod koniec 1832 roku, w roku rozpoczęcia likwidacji autonomii Królestwa Kongresowego po stłumionym powstaniu listopadowym. Wprowadzenie tej złotówki miało pozwolić na ocenę akceptacji przez ludność polską monet dwunominalowych i jednocześnie ułatwić obrót towarowy w obszarach przygranicznych, tak jak pomiędzy kongresówką a ziemiami zabranymi.
Często podawanym przykładem jest miasto Grodno, podzielone przez rzekę Niemen na części zachodnią i wschodnią. W części zachodniej należącej do Królestwa Kongresowego obowiązywały grosze i złoty, a we wschodniej włączonej do Rosji kopejki i ruble. No i takie monety ułatwiały obieg monetarny właśnie w takich miejscach na styku granic. Z punktu widzenia kolekcjonera zdecydowanie najrzadszym jest rocznik 1841, niekiedy traktowany przez autorów katalogów jako moneta nieobiegową. Bardzo rzadkim pojawiającym się w handlu praktycznie incydentalnie jest rocznik 1834. Trudno jest również spotkać w obrocie kolekcjonerskim rocznik 1837, a następnie 1835. I zaraz pokażę, jak wyglądał awers tej monety. Ta moneta, którą trzymam, jest w stanie w mojej ocenie meniczym. Jest bardzo ostre światło, nieprzyrodnie światło i dlatego nie widać tego polysku meniczego. No, a tak naprawdę moneta ma sporo tego polysku meniczego. I na awersie widzimy dwugłowy orzeł rosyjski, proste języki w dziobach dwugłowego orła, duża korona nad głowami orła, małe korony na głowach orła, na piersi orła, na tarczy świętego Jerzy, na tarczy święty Jerzy bez płaszcza lub z płaszczem. Ogon orła ma 9 piór. I widzimy po bokach ogonu orła literki NG, Nikolaj Graczow, litery znaku mennicy pochylone względem pionowej osi, litera H w prawo, litera G w lewo. Tak ta moneta wyglądała. Natomiast na rewersie widzimy dwunominalowe oznaczenie monety, czyli między rozetkami 15, niżej napis kopiejek w języku rosyjskim, jeszcze niżej 1 złoty, napis w języku polskim i jeszcze niżej rok 1833. I u góry jakby próba czystego srebra 63 czwarte doli. O tej monecie ja nagram osobny film, trochę mam informacji, wystarczy na nagranie osobnego filmu. Zobaczcie sobie, jak wygląda ten orzeł. Co ciekawe, dlaczegoś te monety petersburskiego typu często mają wytarte, już meniczym monety, mają wytarte detale świętego Jerzego.
herbu świętego Jerzego w centralnej części, dlatego że najprawdopodobniej od razu na etapie wybijania monet wychodzili te monety z wytartego, zużytego stempla lub podczas obiegu ta część herbu wycierała się najczęściej i dlatego słabo zachowana. Natomiast nie wpływa to na ocenę monet. Często można spotkać monetę, gdzie prawie nie widać tego herbu świętego Jerzego, ale w stanach menniczych z ocenami MS i wysokimi ocenami MS. Ten herb świętego Jerzego to herb Moskwy i on jest w otoczeniu łańcucha świętego Andrzeja i po bokach na skrzydłach orła mamy po trzy tarcze herbowe i na tym prawym od naszej strony skrzydle widzimy herb Polski u góry po prawej. Orzeł. Widzicie? Jest to herb Królestwa Polskiego, który w tamtych czasach był częścią Imperium Rosyjskiego. Tak wygląda moneta z 1933 roku. Posiadam jeszcze jedną monetę. 1839 rok. Zobaczcie sobie, w jakim stanie zachowania. Przepiękna moneta. I zobaczcie sobie, <clears throat> jak wygląda święty Jerzy. Też jest wytarty na starcie już faktycznie moneta bezobiegowa, wybita z pękniętym stemplem, jak tutaj widzicie, tak, u ogona. Natomiast moneta jest w meniczym stanie zachowania w mojej ocenie. Przepraszam, przed chwilą powiedziałem, że ta moneta jest w meniczym stanie zachowania. Ja pomyliłem się, bo <clears throat> miałem dwie monety i myślałem, że to z 33 roku jest w lepszym stanie zachowania. Natomiast ten 39 rok moim zdaniem jest o wiele, wiele lepszy. I zobaczcie sobie, ma złotą patynę. Jedna z najlepszych monet w mojej kolekcji, monet jednozłotowych z XIX wieku. Bardzo lubię te monety dwunominalowe. Może jeszcze z czasem kiedyś sobie kupię większe nominały i pokażę Państwu w moich filmach. Tak, zaraz pokażę ja Wam Państwu kolejny typ złotówki z tego samego okresu i to już mamy moneta typu warszawskiego. Dlaczego warszawskiego? Dlatego, że tutaj pod orlem mamy literki MW, czyli Mennica Warszawska. Niektórzy autorzy w Rosji podają, że to moneta warszawska.
Nie jest to korektne, jest to Mennica Warszawska. Zobaczcie sobie, jak wygląda ten orzeł warszawski, a po prawej stronie orzeł petersburskiego typu. I ten, i ten orzeł jest piękny. Proszę napisać w komentarzach, który orzeł Państwu więcej podoba się. Czy ten petersburski typ, czy warszawski typ. Monety warszawskiego typu zostały wyemitowane po raz pierwszy w roku 1834, w którym również bito monety jednozłotowe <clears throat> starego wzoru obowiązującego w Królestwie Kongresowym przed wybuchem Powstania Listopadowego. Prawdopodobnie z powodu produkcji w 1834 roku monet starego i nowego typu dwunominalowa złotówka z 1834 jest bardzo rzadka i pojawia się w handlu jedynie bardzo, bardzo sporadycznie. Egzemplarze z ostatniego roku bicia, to znaczy z roku 1841, również są bardzo rzadkie, jednak od czasu do czasu spotyka się je w obrocie kolekcjonerskim. W przeciwieństwie do dwunominalowej złotówki z Mennicy Petersburskiej w całym okresie bicia typu warszawskiego, monet typu warszawskiego daje się zauważyć planowaną ewolucję rysunku. Tak, ogon orła na samym początku miał 9 piór, a pod koniec miał już 7 piór. Zaraz ja Państwu pokażę, jak te pióra wyglądają. Ten orzeł warszawski z pierwszych lat emisji moim zdaniem jest bardzo i bardzo piękny. I chcę Państwu zaraz pokazać stary i nowy wzór orła, żeby Państwo mieli sobie pojęcie, jak te orły wyglądają. Zobaczcie sobie. Po lewej stronie moneta warszawska, herb świętego Jerzego w płaszczu, a po prawej stronie z ostatnich lat emisji herb świętego Jerzego bez płaszcza. I zobaczcie sobie, te pierwsze monety typu warszawskiego mają takie równolegle strony tego herbu, nie? A herb monet z ostatnich lat wybijania tych monet jest taki wąsko wysoki. I w tym się różnica. Także ogon orła już ma 7 piór. Jedna w środkowej części i po 3 po prawej i po lewej stronie.
I ta moneta, i ta moneta jest piękną monetą. I zaraz ja wam pokażę jeszcze napisy, wszystko to samo, tylko orły się różnią, a także oznaczenie mennicy. No i rant monety też jest taki wklęsło, skośno zamkowany. Tak, 30 to 35 rok. 36 rok. Jest wiele wariantów tych monet i ja nagram na pewno osobny film na temat tych monet, jak odróżniać te monety i na czym polegają te różnice. 36 rok, już mamy 7 piór chyba. Niedrogo te monety kosztują, możecie każdy sobie Państwo pozwoli takie monety. 36 rok. Też ciut inny kształt szóstki w dacie, ale nagram osobny film i opowiem o tej monecie w osobnym filmie. O monetach petersburskiego typu i warszawskiego typu. No i na zakończenie 39 rok. Nie mam już innych roczników z tej serii. No i te monety przebywały w obiegu bodajże do 1865 roku. Później znikają z obiegu i zostają tylko monety o nominałach rosyjskich. Także była taka w dzisiejszym odcinku historia złotego polskiego z pierwszej połowy XIX wieku. Tak wyglądały te monety polskie, przeznaczone dla ziem polskich, ale wybijane w czasach zaborów innymi władcami. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do subskrypcji, kto jeszcze nie zasubskrybował. I do zobaczenia w następnych odcinkach, gdzie zobaczymy kolejne piękne monety z Polską związane.